Kiedy? Teraz? Walka za Polskę nadal trwa. Tu ktoś powiedział na temat Tuska. My będziemy drugą Ukrainą, jeśli my nie zatrzymamy bezrobocia i biedy ludzkiej. Czyli konflikt zbliża się do Polski. Przejdzie przez całą Europę, przez cały świat. Django Hilla chwalę. To jest mój przyjaciel, mój brat z Korei Komunistycznej, który posiada najwięcej bomb atomowych na świecie. I ja powiedziałem, nie rób, mój dobry człowieku, źle dla Polski. Akcja się zacznie dopiero, mój bracie, jeśli ja to powiem, to użyjesz bomby atomowej na Europę. Ale jeśli chodzi o moją wypowiedź Django Hilla, mojego brata, to ja powiem, kiedy to będzie. I jeśli tak ma być, tak będzie. Ale nic w przód nie rób. To zależy od Gienka. Mój bracie, Django Hill, Korea Komunistyczna, to jest mój brat. To jest mój brat, który Ameryka ma wiedzieć, że jest w Europie Gienek, w Polsce, który ma brata, który utrzymuje dotychczasowe moje warunki. Nie macie spuszczać bomby atomowej, dopóki Gienek to nie powie i się ogłoszę, że masz spuścić bombę atomową na Europę, to ja to ogłoszę. Czyli Ameryka, Stany Zjednoczone mają o tym wiedzieć i to ma być sygnał wysłany na cały świat, że Django Hill to jest mój brat, który posiada najwięcej bomb atomowych na kuli ziemskiej. I powiedziałem, nic nie rób i cię pozdrawiam, nadal twoją rodzinę, moją, w tamtym kierunku i ciebie, i twój cały kraj. I powiedziałem, tak ma być i tak będzie. I po prostu powiedziałem, nic nie rób do przodu, dopóki Gienek tego nie powie. Z Wejherowa. Dokładnie województwo gdańskie. Z Wejherowa. Nie macie nic robić, mój bracie, dopóki Gienek nie powiem. Jak ja ci dam rozkaz, że trzeba spuścić bombę atomową, tak. Ale nic w przód nie rób. Nic nie rób. Ja cię proszę, mój bracie. No to jest parę tysięcy kilometrów, ale powiedziałem tak. Tutaj ja jestem ważniejszy od Adolfa Hitlera. Dopóki ktoś powstał na kuli ziemskiej. Tak.
Wszyscy zbliżamy się do deski grobowej. Ale ja mówiłem, jeszcze raz ci powtarzam, mój bracie, nie rób nic odwrotnie, co Gienek z województwa gdańskiego nie powie. Jeśli to zrobisz, to ja cię osobiście zastrzelę. I to jest mój rozkaz. Automatyczny rozkaz. I to, co ja mówiłem, to ja powiedziałem. I tak ma być. Jeśli ja powiem, to twój kraj jest moim krajem. W Polsce. A wy jesteś Koreą komunistyczną. Tak. I dziękuję za wiadomość. I Stany... Aha, chciałem pozdrowić Stany Zjednoczone, prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pozdrawiam wszystkich prezydentów. Panią Merkel, jeśli chodzi o Niemcy. Tego, aha, Gazprom do Polski zbliża się olbrzymi mróz. Trzeba, czy pan Putin może trochę obniżyć ceny gazu, jeśli chodzi o Polskę. Ja pana też szanuję i po prostu powiedziałem, że wszystkich szanuję, ci, którzy mają coś do powiedzenia albo nie do powiedzenia, żeby o 5% zniżyć ceny gazu, bo zbliża się olbrzymi mróz do Polski, a ludzie nie mają pieniążków. Ci biedacy, którzy, babcie, dziadkowie, oni mówią do mnie, że, oni mówią do mnie, zaraz jeszcze, mówią do mnie, że jest za drogi gaz. Bo ja wiadomo, kto się by nie ogrzewał, no, a za gaz trzeba płacić, nie? No, ale ja powiedziałem, jeszcze raz, powtarzam, Jingo Hill, Korea komunistyczna. Powiem jeszcze raz, ja ciebie szanuję, mój bracie. Nie używaj bomb atomowych, dopóki Gienek tego nie powie, co ma być w Europie.
No bo pan życzenia na święta.
Tak?